Trzydzieści lat temu znów w naszych domach pojawił się Tygodnik Katolicki Niedziela. Znów, bo przez dwadzieścia osiem lat nie można go było wydawać. pięćdziesiąt lat temu dzisiejszy redaktor naczelny Niedzieli otrzymał święcenia kapłańskie. I tym właśnie rocznicom poświęcamy najnowszy numer naszego pisma. Na początek wywiad zatytułowany Niedziela, wikary dla proboszcza, sufragan dla ordynariusza. Ksiądz Infułat Ireneusz Skubiś odpowiada na pytanie księdza Marka Łuczaka o miejsce prasy katolickiej dzisiaj, o jej rolę w kształtowaniu postaw chrześcijan i pomoc w duszpasterstwie. Jaki był największy sukces, a jaka porażka Niedzieli? O tym w najnowszym numerze. To był jubileusz redakcyjny. Pozostał jeszcze jubileusz kapłański naszego szefa. Jego sylwetkę przygotowała Katarzyna Wojnarowska. Wychodzi od dzieciństwa i studiów przyszłego redaktora naczelnego, biegnie przez duszpasterzowanie częstochowskim studentom i bronienie węzła małżeńskiego, a kończy na reaktywowaniu Niedzieli i na pracy dla niej przez trzydzieści lat. A kończy słowami ojca Jerzego Tomzińskiego, Paulina, członka pierwszego zespołu redakcyjnego. Niedziela jest wierna nauce Kościoła, to także zasługa naczelnego. Ma umiejętność patrzenia na ważne dla Kościoła i Polski sprawy jakby z lotu ptaka. Wychodzi poza rymy częstochowskie na znacznie szersze wody. Dzięki niemu Niedziela stała się powszechna i albo się ją lubi, albo nie. Nie pozostawia czytelnika obojętnym, a to najważniejsze. Uroczystość świętych Piotra i Pawła, okładkowy temat Niedzieli, znajdą Państwo na dwudziestej drugiej i dwudziestej trzeciej stronie naszego tygodnika. Ksiądz Ksawery Sokołowski przypomina, że obaj apostołowie są uważani za pierwszych budowniczych Kościoła Powszechnego, że obaj nauczali w Rzymie i obaj w Rzymie zakończyli życie śmiercią męczeńską. Zapraszam do bliższego poznania tych dwóch wielkich apostołów. Polski tort gazowy to rozmowa o polskiej rewolucji gazowej, o sojuszach energetyczno-politycznych oraz o złych i dobrych bohaterach nowej polskiej bajki. Nasza dziennikarka Wiesława Lewandowska zaprosiła do rozmowy Pawła Poprawę, geologa, który od kilku lat wykonuje badania w zakresie gazownictwa łupkowego w Polsce. Poza tym w najnowszym wydaniu Niedzieli. Katastrofa śledcza? Artur Stelmasiak odnosi się do odsunięcia prokuratora nadzorującego smoleńskie śledztwo, co może okazać się kolejną katastrofą. Jan Paweł drugi i Opus Dei. Biskup Javier Rodriguez, przełożony prałatury personalnej Opus Dei, mówi o związkach papieża Polaka z dziełem założonym przez świętego Josemarię Escrivę.
I cotygodniowy dodatek Niedziela Młodych, a w nim początek wakacji. To wszystko w dwudziestym szóstym numerze Tygodnika Katolickiego Niedziela. Przypominam, że można go znaleźć w kościołach i kioskach z prasą w całej Polsce. Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka niedziela kropka p l. Znajdą Państwo na niej bieżące informacje z kraju i ze świata, serwisy tematyczne i możliwość zamówienia naszego tygodnika w wersji elektronicznej. Dziękuję serdecznie za uwagę.